Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj idziemy w kierunku Orlej Perci. Zimno jest tak samo jak wczoraj z rana, jeszcze jest przed wschodem słońca. Mam nadzieję, że uda nam się dzisiaj przejść całą Orlą od Zawratu do Krzyżnego. Niestety od Świnicy się nie da, bo zmienili kierunek szlaku. Do zobaczenia nad Czarnym Stawem. Rzut oka o wschodzie słońca na Orlą, na którą się wybieramy. Jeden podobno z najtrudniejszych szlaków turystycznych w Tatrach Wysokich po polskiej stronie oczywiście. No i dotarliśmy do Czarnego Stawu Gąsienicowego. Teraz rozpoczniemy podejście niebieskim szlakiem na Zawrat. Czarny Staw jest piąty co do wielkości w Tatrach i z tego co wyczytałem ma około pięćdziesiąt jeden metrów głębokości, także pokaźnie. Dość sporo ludzi tutaj już zmierza. Pewnie większość gdzieś tam będzie w kierunku Zawratu szła jak zwykle. Ostatnio będąc na granatach, tam niezłe kolejki było widać. Pogoda ma dzisiaj dopisywać przez cały dzień. Także miejmy nadzieję, że uda nam się tą całą Orlą przejść. A doszliśmy do miejsca, gdzie szlak rozdziela się na Zawrat i na granaty. I w oddali tutaj widać przełęcz Zawrat. Żleb skąpany w słońcu. O, i masa ludzi. Ciekawe, czy będą jakieś zatory. A poniżej niebieskiego szlaku, z jego lewej strony, będzie widać teraz zmarzły staw. I tutaj na wprost na ściance w zimie jest fajny, nieduży szkoleniowy lodospad. Można spróbować sił i w lodzie. Tutaj zaczyna się trudniejszy fragment szlaku. Jest większe spiętrzenie, dużo kruszyzny. Fajnie mieć garnek na głowie.
I rzut oka w dno doliny. Jeszcze zmarzły staw, oświetlany teraz promieniami słońca. No i końcówka podejścia. No i doszliśmy do pierwszych ułatwień sztucznych na szlaku w postaci łańcuchów i tam wyżej klamerek. I fajnie widać zadniego kościelca. I tutaj po prawej stronie od szlaku będzie, może będzie widać, jest Matka Boska zwana Zawratową, która została tutaj zamocowana w tysiąc dziewięćset czwartym roku przez autora y, szlaku na Orlą Perć, księdza Gadowskiego. Ma tutaj strzec wszystkich turystów, którzy podążają tym szlakiem. Wstawię może jakieś zdjęcie, będzie lepiej widać.
To po trochu. Ale nie, ten moment taki, gdzie były to takie poręcza.
No i jesteśmy na przełęczy Zawrat. W sumie jest dość późno. Mamy godzinę dziewiątą trzydzieści. Ale spróbujemy teraz wdepnąć trochę mocniej. Widok na Dolinę Pięciu Stawów. W tle na ostatnim planie Krywań. No i startujemy tą Orlą Perć. Zaczynamy podejście od Zawratu. Dochodzimy do następnego fragmentu, gdzie, gdzie są sztuczne ułatwienia. Aczkolwiek spokojnie, bez da się tutaj wyjść, jest tyle chwytów i stopni. Trochę dzisiaj wieje, ale ogólnie jest ciepło, natomiast w zawratowym żlebie były miejsca przy łańcuchach, gdzie płynąca woda zamarzła. Trzeba mieć na uwadze, że może być ślisko. No i tutaj doskonale widać obryw na niebieskiej turni.
No i słynny kamień zmarzłej przełęczy widać. Wszyscy sobie z nim tutaj fotki robią. Trochę korków niestety na łańcuchach jest. Ale pomalutku, pomalutku idziemy. Słynny kamień zmarzłej przełęczy. W ostatnim artykule, który czytałem, e, naukowcy sobie tu wyliczyli, że teoretycznie ma stać siedemdziesiąt lat. Ale na jakiej podstawie to zostało oszacowane, nie mam pojęcia.
Ja nie chcę wierzyć, nie, że tak stoi.
No i lecimy za zmarzłą. Trochę łańcuchów, ale teren spoko. No i jesteśmy na drabince w Koziej Przełęczy. I teraz już jesteśmy w środku Koziej Przełęczy. Będziemy rozpoczynać podejście na Kozi Wierch.
Korków ciąg dalszy. Podejście na Kozi. Trochę tutaj korków było, ale się rozładował lekko, więc może przyspieszymy. Dużo czasu straciliśmy. Na Koziej Przełęczy z innej perspektywy widać, że nie jest w pionie, a lekko idzie po skosie. Tak, no i pomykamy przez kozie czuby. Za chwilę będzie widać wierzchołek Koziego. No i resztę grani aż po granaty. Podejście takim kominkiem na szczyt Koziego. Niestety znowu się przykorkowało mocno. Chyba nam się do tego Krzyżnego dzisiaj nie uda dojść. No i wreszcie udało nam się dotrzeć na to Krzyżne. Jest już późno dość, ale tu widoki za to nam wynagradzają. Dolina Pięciu Stawów. Tam w dole widać schronisko. Wielki Staw Polski.
Tatry Wysokie, no i tu główny szczyt Koziego usłany ludźmi, a za nami po Orlej sznur ludzi. Postaramy się na te Krzyżne dotrzeć, aczkolwiek może być ciężko. Nawet go tutaj chyba widać, nie wiem, czy będę w stanie to pokazać, ale mniej więcej tam widać przełęcz Krzyżne. No i na granatach jest full ludzi. Na rzut oka jeszcze na Gąsienicową, Kościelce Giewont w tle, Kasprowy. Trzeba działać, nie ma czasu. No i idziemy dalej czerwonym. Taki trawers pod ścianą. Z prawej strony Dolina Pięciu Stawów. Cały czas będzie nas tutaj dzisiaj się pokazywać. Za chwilę dobijemy do żlebu Kulczyńskiego. Tam na nas czeka jeszcze taki krótki kominek. Mam nadzieję, że nie będzie tam jakiegoś tłoku. No i pozostaną granaty. Będziemy myśleć co dalej, w zależności od, od godziny. No i kolejka w żlebie Kulczyńskiego i tam jeszcze na wprost kominkiem musimy iść do góry. Na razie tam nie ma ludzi, ale pewnie większość tam będzie szła. Tam na zadni granat widać, jak podchodzą. No i przełęcz Krzyżne też już widać. Także coraz bliżej. No i przed nami kominek za żlebem Kulczyńskiego. Zakorkowany, jak dzisiaj cała trasa. No i został nam trawers do granatów. Mam nadzieję, że poleci teraz. No i tak, minęliśmy zadni granat, nie zatrzymując się tam, bo tłum ludzi. Nie ma nawet specjalnie miejsca. Lecimy przez pośredni, a skrajny może coś zjemy. Będziemy rozmyślać. Łańcuch pomiędzy pośrednim i skrajnym granatem i owa magiczna szczelina, ale idziemy sobie bokiem, żeby oszczędzić czasu.
Tam jest to dołem przejście, nie?
Tak.
No to ja chyba to dołem.
No i wchodzimy na skrajny granat. Plan jest taki, żeby się tam już nie zatrzymywać, tylko pruć czym prędzej w stronę Krzyżnego, bo tam jeszcze są jakieś łańcuchy, a kolejki się straszne przy nich robią. Krótki łańcuch na wejściu skrajnego granatu w stronę Krzyżnego. Jesteśmy na Orlej Baszcie i teraz przed nami wielka buczynowa turnia. Będziemy ją trawersować od południa. Tak jak leci szlak, tam go widać. Samą przełęcz Krzyżne też już widać i zejście z przełęczy do hali gąsienicowej. No i nieustannie po prawej stronie widok na Tatry Wysokie i Dolinę Pięciu Stawów, a pod nami Buczynowa Dolina.
O, przy zejściu tam, gdzie myśmy postali chwilę, kolejny korek. A tutaj już trudności puszczają. I się troszkę rozładowało.
Jak rysy teraz. Już teraz, Damian, jak mi pomylisz rysy z czym innym, to cię. To lecisz na dół.
Topór robił przystanek między wielkim i przednim stawem. I lecą gdzieś dalej. No to dzisiaj tylko raz było go widać i słychać. Także dobrze. Nic się nie działo. Już taki pokaźny fragment przeszliśmy tutaj w całości. No i zbliżamy się do Krzyżnego. Pomalutku przez te wszystkie korki na trasie. Ale jednak uda się. Teraz już musi. Nawet jakby nas noc złapała, to, to po prostu musimy iść. O, wąski przesmyk. No, pomiędzy wielką i małą buczynową turnią tutaj zejście jest żlebem parchate okropnie. Dużo takiego drobnego kamyka i, i można by powiedzieć piachu. Także dużo gorzej niż na łańcuchach czy jakichś płytach, gdzie można szybko śmigać. Trzeba uważać, żeby na dupsko nie zjechać i się nie obić. Ale na szczęście za nami. No i lecimy dalej. I trochę łańcuchów znowu na podejściu na, na grań. Już prawie widać, widać nasze przełęcz krzyżne. Widać już zejście do piątki żółtym szlakiem. Także tuż, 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 tuż nieopodal.
Hoj.
Cześć!
Chodź.
Pozostanie nam jeszcze nierówna walka na zejściu do Doliny Gąsienicowej. Cóż, mamy godzinę szesnastą siedem, pewnie pięć minut jesteśmy na przełęczy. Zaczniemy schodzić na dół. Idziemy, a co tu? A tu przełęcz!
Koniec!
O, tam już widzę nogi bez butów się suszą. To grubo. Nagrywam jeszcze dla Was taką krótką panoramę tutaj w wysokiej rozdzielczości. Mam nadzieję, że będzie dobrze wyglądać. No i to chyba tyle w materiale na dzisiaj. Doszliśmy na przełęcz Krzyżne. Długo nam bardzo zeszło. Bardzo dużo ludzi było. Korki się tworzyły na tych trudniejszych fragmentach, zwłaszcza tam, gdzie, gdzie były łańcuchy, jakieś takie strome zejścia. No ale koniec końców udało się nam przejść od Zawratu do Krzyżnego. Zajęło nam to dużo czasu. Byliśmy tutaj około szesnastej dwadzieścia, a na Zawracie wystartowaliśmy z przełęczy Zawrat około godziny dziewiątej. Zostało nam tu jeszcze kawał zejścia żółtym szlakiem do Doliny Gąsienicowej. No i pójdziemy sobie potem spokojnie do Brzezin. Tam mamy zostawione auto. Także pozdrawiam serdecznie. Zapraszam do oglądania. Jeżeli się Wam podobało, to zostawcie łapkę w górę i może dajcie jakieś propozycje, co byście chcieli zobaczyć, gdzie by się tutaj wybrać. Jest jeszcze troszkę czasu, zanim warunki zimowe wkroczą na dobre. Więc złota polska jesień. Można jeszcze trochę szlaków odwiedzić. Trzymajcie się, cześć.